Ostatni dzień lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Teren przy wiacie, przy leśnictwie Rudki. Teren filmowany przeze mnie wielokrotnie, ale tematem i temat też już przeze mnie wielokrotnie poruszany, temat jesiona, który tutaj wisiał smętnie, wsparty na grabie, zagrażając ludziom, którzy przychodzili tędy blisko, zagrażając uczestnikom jakichś imprez czy nie imprez, jak zwał, tak zwał, w każdym razie ludziom, którzy pod tą wiatą przebywali, przechodzili tędy do toi, bo toje są umiejscowione tam, jak widzimy, dość daleko od miejsca tego biesiadnego, no ale to szczegół, toje to inna bajka. Choć podobna, bo pomimo tego, że są, nikt z tego nie korzysta przez całe miesiące, bo w tym w roku ubiegłym od wiosny tutaj nie odbyła się żadna impreza, to pan od toi przyjeżdżał regularnie co miesiąc i regularnie czynił koło tych toi jakieś tam zabiegi. Więc jesion, który tutaj sobie rósł, wisiał smętnie na tym grabie, został pozyskany w dniu dwudziestego piątego lutego staraniem obecnego leśniczego, co się nie udało jego poprzednikowi przez całe miesiące zrobić, a co się jeszcze nie udało poprzednikowi zrobić przez całe lata, to y, zagospodarować modrzewia, tartacznego modrzewia, który ma na pniu, proszę Państwa, miał na pniu około osiemdziesiąt centymetrów. Powstało z tego modrzewia siedem wałków po metr dwadzieścia, czyli daje to ponad osiem metrów bieżących kłody. Kłody, która warta byłaby być może tysiąc złotych kiedyś, w tej chwili będzie warta złotych sto. To różnica, która powstała w wartości drewna, dlatego że drewno owo przeleżało od dwa tysiące szesnastego roku do dwa tysiące dwudziestego pierwszego, czyli lat cztery pięć, w postaci kloca pozyskanego, a nie wyrobionego, nie sprzedanego. A przyczyną, powodem tego wszystkiego było to, że drewno to było pozyskane w sadzie, proszę Państwa, w miejscu tutaj, gdzie pokazuje w tej chwili kamera, rósł ów modrzew, tam jeszcze rośnie jego, powiedzmy, brat, <laughs> może nie bliźniak, ale podobny. I tutaj, gdzie wsparty jest już połowy, To takie właśnie drzewo było, kiedy tutaj rosło. Zostało, proszę Państwa, ścięte, ponieważ panu, który rysował projekt tutaj tej wiaty, a nie wiem, czy on tutaj w ogóle był, w każdym razie narysował od wiaty do miejsca tutaj parkingowego, czy jak to by zwać, tak nie zwać, w każdym razie jest to miejsce utwardzone. Narysował linię prostą i na owej linii prostej, na owej drodze, ścieżce, którą tutaj wytyczył, proszę Państwa, rósł ten modrzew i przeszkadzał w jakiejś koncepcji urbanistycznej, nazwijmy to, yy, budowlanej przy tej wiacie. No, cud nad cudy, ale niech tak będzie. To wiata, to teren, gdzie leśniczy ma składowisko siatki, dość duże składowisko siatki. Trudno powiedzieć, co dalej z tym będzie, trudno powiedzieć, ile tego tutaj jest, ile było, ponieważ cały czas jest rotacja w owych, owych siatkach. Przewożą się, prze, przewożą, wywożą, dowożą, odbierają, zabierają. Nikt tego nie mierzył. Teraz też pewnie nie mierzy, no ale trwało tutaj, było tutaj kilka komisji. Komisje stwierdziły, że jednak jakaś prawda w tym wszystkim jest. Prawda jest taka, proszę Państwa, że siatka nie ma żadnego numeru, nie ma żadnej y, tabliczki. Na żadnej z tych rolek nie jest to w żaden sposób opisane. No, wyjątkiem może być ta tutaj zielona, gdzie tam jest jakaś tam kawałeczek blaszki i tam na tamtej jest też, jak może widzimy, może zaraz postaram to się zbliżyć, gdzie, proszę Państwa, pisze, pisze numerek jest bodajże piętnaście, ale nie wiadomo, czego on dotyczy. Ów, y, owa cyferka piętnaście, a tak generalnie to trudno powiedzieć, ile czego i w czym jest, ile siatki jest w siatce. No, temat przeze mnie już y, poruszany wielokrotnie. No oczywiście bezskutecznie, ponieważ nic w tym leśnictwie, nic w tym lesie nie można mm, postawić na jakieś normalne tory, na jakieś normalne tory rozumowania ludzkiego, jakiegoś ludzkiego podejścia do tych wszystkich spraw. Tutaj wszystko jest tak zagmatwane, że trudno wyczuć co i jak i po co. Jak mówię, siatka ma jakieś tam numerki. Tutaj też jest piętnaście. Co znaczy owo piętnaście? Trudno powiedzieć, czy już piętnaście metrów w tej rolce siatki jest, proszę Państwa? Nie. W tej rolce siatki metrów będzie może cztery, góra pięć. A pisze piętnaście. No i co? Gwarant-, <laughs> gwarancja. To dowód na to, że jest tu generalnie jedno wielkie, proszę Państwa, barachło. Yy, tutaj siatki jest metrów też ze cztery pięć, nie więcej. A ile tutaj na tym pisze, trudno powiedzieć. trzynaście pisze, proszę Państwa. trzynaście to tutaj może być metrów, ale jeśli tych rolek będzie, byłoby dwie.
Tutaj na tej, która leży, jest dużo, dużo, może około trzydziestu, może więcej. Trudno powiedzieć ile. Żadnej tutaj tabliczki ta siatka nie ma, więc jak widzimy, wszystko jest tutaj dobrowolne. Dobrowolna jest ilość siatki, dobrowolna jest, proszę Państwa, ilość drzew, które w tym leśnictwie rosły. Każde drzewo, które rośnie w lesie, ma swój adres. Odbierając drewno, cechując drewno, proszę Państwa, wpisujemy miejsce, gdzie ono rosło. Każde drzewo ma swój pień przypisany sobie, jak zresztą można się domyślić. Ten modrzew swojego pnia nie miał, nawet tego e, <laughs> pozbawiono owo drzewo, bo pień od tego modrzewia, proszę Państwa, został wywieziony kilkadziesiąt metrów, może set od tego miejsca, zabrany, bo najpierw leżał tam w sadzie, zepchnięty spycharką, podobnie jak pnie po innych drzewach owocowych, po innych bodajże też grabach, modrzewiach, bo modrzewi było tutaj chyba ze dwa albo trzy może ścięte. Wszystkie te pniaki były wywiezione tam do sadu. No tam, gdzie w tej chwili może patrzy kamera, yy, tam gdzie widzimy te ślady kół, ale to było oczywiście w roku dwa tysiące szesnastym, tam za tą latarnią, tam były zdeponowane pniaki, ale później ktoś padł na pomysł, że to jest zbyt nieostrożne, bo się można narazić, proszę Państwa, narazić na kłopoty, ponieważ nawet lasy państwowe obowiązują pewne prawa. Prawa mówią, że drzewa owocowe i inne yy, będące na terenach nieleśnych, proszę Państwa, a sad był terenem nieleśnym, yy, należy zgłosić do odpowiedniego urzędu potrzebę ich wycięcia i otrzymanie zgody na owo wycięcie. Oczywiście lasy i ówczesny nadleśniczy, proszę Państwa, z leśniczym ówczesnym na czele były, jak wiadomo, ponad wszystko, ponad prawo, więc po prostu sobie wycięły, ale kiedy się zorientowali, że troszkę przegięli pałę, no to wycięto owe modrzewie, owe pniaki i wywieziono poza teren zagrożenia. Wywieziono je do lasu. Jak powiedziałem, kilkadziesiąt metrów stąd, może kilkaset, załadowawszy jakoś tam pojazd, czy nawet nie wiem, czy nie było to wywiezione w łyżce jakiejś tam spycharki, która tu w owym czasie pracowała przy budowie tej wiaty, więc wywieziono te, jak powiedziałem, pniaki, pnie poza teren zagrożenia. Wywieziono je do lasu, w taką gęstwinę. No oczywiście był to strzał w stopę ze strony leśniczego, bo tą gęstwinę niedługo później leśniczy wyciął i w ten sposób, proszę Państwa, pokazała się prawda, że pniaki te, które za chwilę pokażę, bo tak już idę, ględzę i opowiadam, więc tam są te pnie, które, o których mówię, to yy, To właśnie taka sterta takiego czegoś tam, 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 tam. Topniaki, które powstały po, zostały wywiezione stąd z terenu leśniczówki, z terenu sadu, tam do lasu. Wtedy tu jeszcze był las. W roku ubiegłym, czy wcześniej jeszcze wycięto ów las, posadzono tutaj bodajże chyba dęba. Skutki tych odnowień są dość niespecjalne. Generalnie cała ta powierzchnia jest taka ciekawa. To gniazdo, proszę Państwa, dwudziestoarowe. Ono będzie miało arów może trzy. Tam, gdzie są te karpy, jest kolejne gniazdo, też dwudziestoarowe. Będzie miało arów ze trzy. Generalnie gniazda, które powinny być dwudziestoarowe, w leśnictwie Rudki mają arów dwa, trzy. No, stosunek jest jak jeden do dziesięciu. I tak już na zakończenie tej mądrości leśniczego, którą tutaj od zawsze leśniczy od lat długich tutaj propagował te właśnie swoje idee, idee mądrościowe, proszę Państwa, to fakt, że tutaj sobie leśniczy zagroził siatką drogę, tak? Tu jest siatka przybita, proszę Państwa, do graba. Graba później po moich <laughs> interwencjach obcięto mu wierzchołek, żeby nie wyglądało na to, że to żywe drzewo było. I, a że żywe drzewo jest, to dowód, proszę Państwa, to dowód na to, że to drzewo żyje. Więc takie to hece się robi. Zagrodzono drogę nie wiadomo po co, po to, żeby ktoś, który, kto idzie drogą, po prostu sobie, że tak powiem, nos rozkwasił na tychże, na tymże płocie. No, ciekawości tutaj jest cała masa. To drzewostan nasienny, proszę Państwa, w którym leśniczy, e, który leśniczy dawno temu, w którym leśniczy dawno temu wyznaczał trzebież i w tymże drzewostanie nasiennym, e, owocem jego pracy, jak widzimy, pracy takiej no, gospodarki, e, takiej e, typowo leśnej, gospodarki fachowej, widzimy, że po skończonej wiele miesięcy temu trzebieży, proszę Państwa, pozostały drzewa z kropkami, czyli trzebież ta nie została zakończona. Bardzo proszę, to drzewo z kropkami, nawet dwoma. Tutaj mamy kolejne, następne drzewo z kropką, proszę Państwa, którego pan leśniczy nie wyciął. Bardzo proszę. Tutaj mamy y, chyba kolejne, którego pan leśniczy nie wyciął, nawet nie wyznaczył. Co ciekawe, właśnie drzewa, które rosną koło samej drogi, które stanowią zagrożenie dla drogi, dla budynków, które tu się znajdują, nie zostały przez leśniczego wycięte, pomimo tego, że nawet w sporej części zostały wyznaczone.
Tutaj tych drzew jest wiele, wiele więcej, ale to w końcu nie o to chodzi, żeby chodzić po raz któryś z kolei po tym samym terenie i pokazywać to, co nie powinno mieć miejsca, a ma. Tak jak powiedziałem, teren leśnictwa Rudki, teren leśniczego do niedawna jeszcze Krzysztofa Czachura, który to w tym leśnictwie, proszę Państwa, gospodarował przez ponad ćwierć wieku. Kolejny z dębów wyznaczonych, a nie wyciętych. I żeby to jeszcze <laughs> uwiarygodnić może, to proszę zobaczyć, jak to wygląda z perspektywy drogi. Drzewa, które nachylają się, no, siłą rzeczy, nachylają się w kierunku światła, więc należało co niektóre z tych drzew wyciąć po to, żeby nie stanowiły zagrożenia dla drogi, dla budynków, dla e, kancelarii leśniczego, w której to leśniczy spędzał znaczną, znaczną część swego życia, żywota. E, nie zostały wycięte, po prostu uznane za drzewa trudne, zostały sobie i trwają po dzień dzisiejszy, ponieważ leśniczy generalnie trudności nie lubił i nie lubi. E, Tutaj akurat koło samej kancelarii, koło samych drzwi do kancelarii niemal widzimy kolejne drzewa wyznaczone przez leśniczego, a nie wycięte. Bardzo proszę. To dąb, którego leśniczy wyznaczył i nie pozyskał. Tam dalej będzie następny, ale to już może nie chodzi o tego dęba, chodzi jeszcze o coś jeszcze innego. Proszę Państwa, jak leśniczy wyłgał się z masy, którą tutaj wyznaczył, jak się wytłumaczył z, z, tej, z, tego, z tego drewna, z jego ilości, skoro tutaj, proszę Państwa, został modrzew, który będzie miał na pniu około osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu centymetrów, pierśnicy będzie miał około siedemdziesięciu. Taki, proszę Państwa, modrzew w drzewostanie nasiennym dębowym się został leśniczemu, tak? I idźmy dalej w kierunku na wschód. Kolejny modrzew, który się leśniczemu został w drzewostanie nasiennym dębowym. Bardzo proszę, taki właśnie modrzew. Więc w końcu co my tu mamy? Drzewostan dębowy czy modrzewiowy? Bardzo proszę. A modrzewie piękniejsze może od tych leśniczy wyznaczył w innej części lasu do wycinki, bo tam akurat miał taki plan. Proszę Państwa, w tym leśnictwie wszystko, co się dzieje, działo do niedawna, nie miało żadnego planu. Jedyny plan to była decyzja leśniczego, że coś wytnie albo nie wytnie, a decyzja ta zależała tylko i wyłącznie od jego osobistych potrzeb. I w danym czasie y, wymogów, czyli trzeba było ciąć taki czy nie inny las, to się cięło, a jeśli nie trzeba było, to się zostawiało. Tam, proszę Państwa, widzimy kolejnego dęba, którego leśniczy wyznaczył, a nie wyciął, więc po jaką ciężką cholerę robimy trzebież, wyznaczamy drzewa, których później wycinamy. To wszystko postawione jest na łbie, proszę Państwa, i leśniczy o tym dobrze wiedział, a być może nie wiedział, bo nieświadom tego, z uwagi na to, że, że gdyby był świadom, to może by takich rzeczy nie było. Natomiast ciekawością niech będzie to, że nadleśniczy, proszę Państwa, któryś już z kolei, a obecny już jest od czasu znacznego, mógł temat ten w jakiś sposób y, załatwić, ale jakoś nie potrafił po dzień dzisiejszy, żeby z tego wybrnąć. Ot taka ciekawość przy samej kancelarii leśniczego. Nadleśniczy nie bywa, to nie widzi. No i czemuż się dziwić, w końcu mamy czas pandemii. To trzeba uważać przede wszystkim na własne zdrowie, a wszystkie inne rzeczy to po prostu taki tam sobie wypadek przy pracy, nazwijmy to.